5 milionów Polaków pije intensywnie, to jest po 120 litrów wódki rocznie. Każdy z nich jest pijany przez 240 dni w roku. 6 milionów Polaków pije średnio, to jest po 17 litrów wódki rocznie. Codziennie upija się w Polsce 1 300 000 osób.
W tym miejscu, chwilę uwagi żonego, na podstawie, proszę usunąć z sali rozpraw jednocześnie, przed chwileczkę jeszcze na podstawie artykułu, proszę prowadzić.
W ośrodku jest brudno, są kłopoty z wodą i ogrzewaniem. Pokazaliśmy również, jak szefowa ośrodka traktuje swoich podopiecznych.
Dobry. A łóżeczek panowie nie ścielą? Wyjmij tą grzałkę, szybciutko i daj mi to. Ja wam dam grzałkę, daleko do kuchni macie? Wiecie, że nie mamy ani złotówki i że nie ma...
Nie będzie włączać.
Dawaj, dawaj! Niech ja jeszcze jedną grzałkę u was zobaczę. A co ta pralka tu robi? Pralkę, paszą. Pan Bóg wam dał rączki. Szybciutko, opróżnić ją i tam do mnie zanieść. Czajnik elektryczny też u was jest.
Zepsuty to nawalone.
Ja wam dam zepsuty. Ja wam dam.
W lodówce głównie światło, a w sercu Michała Jeziorskiego złość na to, że musi przeżyć miesiąc za jedyne 430 zł. Gdyby płacił rachunki, umarłby z głodu. Po odliczeniu czynszu, kosztów energii i innych stałych opłat na życie zostałyby mu 54 zł. Dlatego Michał Jeziorski ich nie płaci, więc dziennie ma do dyspozycji 14 zł i 33 grosze.
Jakby pociągnęli wodociąg, to jest tak, jakbym wygrał 5 milionów totka.
W Bielsku Białej na ulicy Nomen Omen Gruntowej mieszkańcy niczym w XIX wieku od bieżącej wody są odcięci.
No zrobiono nam hydrant, ale hydrant jest stąd 3 km.
Jan dziwi się, że w 170-tysięcznym mieście dzieją się takie rzeczy.
To jest XXI wiek. Ja się dziwię, że nie wstyd władz miasta, że my coś takiego musimy pokazywać w telewizji.
Dawajcie mnie, dawajcie! Nam tu dawać zaraz! A właśnie nam najwięcej! Wam niczego nie dać! Nam więcej się należy! Ja chcę mieć najwięcej! A właśnie mnie najwięcej! Nam dawać najwięcej!